W programie Skaner Grudziądza powiemy o planach nowo wybranej Grudziądzkiej Rady Gospodarczej. Zadaniem powołanej na drugą kadencję Rady Gospodarczej jest opiniowanie dokumentów strategicznych miasta pod kątem ich wpływu na rozwój społeczno-gospodarczy Grudziądza, opracowywanie propozycji rozwiązań w zakresie regulacji podatków lokalnych i opłat komunalnych, a także koordynacja działań w zakresie tworzenia nowych miejsc pracy i realizowanie wspólnie z władzami miasta projektów gospodarczych.
Jest to Rada Gospodarcza reprezentatywna, reprezentuje różnych przedsiębiorców, i mniejszych, i większych. Również reprezentuje, są przedstawiciele handlu, naszego miejskiego handlu, który tutaj ma jakieś problemy i trudności w związku z dużymi marketami. Tamta Rada Gospodarcza pracowała głównie na temat szkolnictwa zawodowego w Grudziądzu, na kierunkach rozwoju szkolnictwa zawodowego, na aktywizacji osób bezrobotnych, czyli były jakieś uwagi do funkcjonowania Urzędu Pracy i do tych szkoleń, które Urząd Pracy robi. Ta rada, oczywiście będą oni sami sobie plan pracy robili, ale dzisiaj powołuję na kolejną kadencję czteroletnią Radę Gospodarczą i rozpoczynamy informacją, przyjeżdża przedstawiciel Urzędu Marszałkowskiego na temat dofinansowania w nowej perspektywie finansowej 2014-2020, dofinansowania przedsiębiorstw.
Prezydent Robert Malinowski 14 kwietnia wręczył 16 osobom powołania do składu Grudziądzkiej Rady Gospodarczej kolejnej kadencji.
Dziękuję za zgodę pracy.
To dla nas ważne, że władze miasta chcą korzystać z naszego doświadczenia biznesowego, ale też z pomysłów, które przedstawiamy, podkreślali podczas spotkania w Grudziądzkim Inkubatorze Przedsiębiorczości nowi powołani członkowie Rady.
To jest bardzo dobry pomysł. W ramach Rady rozpoczynamy drugą kadencję. Myślę, że prezydent miasta ma możliwość posłuchania szerzej osób z różnych kręgów zawodowych. Na takie ewentualne kontakty bezpośrednio może nie być czasu, może nie być miejsca. A akurat tu jest takie środowisko, gdzie te informacje z różnych stron może pozyskiwać i może mieć większe jak gdyby możliwości zarządzania miastem.
Powołani zostaliśmy do tego, żeby wspomagać pana prezydenta w swojej decyzyjności, tej intelektualnej, w podejmowaniu tych najważniejszych decyzji. Mamy nieskromnie sobie do założenia to, że wywodzimy się z biznesu, że wiemy, co tak naprawdę w tej trawie biznesowej piszczy i ciągle mamy nadzieję, że nasza wiedza, doświadczenie Pomoże panu prezydentowi podejmować te decyzje kluczowe. Oczywiście nie uzurpujemy sobie wiedzy na wszystko, bo czasami jest tak, że my poznajemy dopiero tematykę niemalże ad hoc i to w ten czas jest ciężko, żeby podejmować czy podpowiadać jakieś i wysnuwać jakieś diagnozy. Ale to, co mogę obiecywać z naszej strony, mówię w imieniu całej grupy, że będziemy ze wszystkich sił starali się te nasze zdolności, jeżeli one istnieją jeszcze, te nasze zdolności przekuwać w to, co my nazywamy tą pomocą intelektualną dla pana prezydenta.
Efekty widać, skala bezrobocia w Grudziądzu się zmniejszyła, strefa zaczyna w jakiś sposób funkcjonować. Przedsiębiorcy, myślę, też poczuli się trochę bezpieczniej, bo widzą, że są w jakiś sposób przez władze miasta traktowani bardziej poważnie.
My chcemy mieć tylko skondensowaną wiedzę na temat kluczowych, węzłowych tematów, które tak naprawdę w naszym mieście będą prowadzone. Nie myślimy i nie wydaje nam się, że jesteśmy w stanie podołać wszystkim tematom, które są rozwiązywane w Grudziądzu i które są, że tak powiem, na łamach tego całego planu postępu i planu innowacyjnego. Chcemy się skupić na tych węzłach, które mają naszym zdaniem kluczowy wpływ na rozwój, innowacyjność i to, co w Grudziądzu jest wielką bolączką, na złamanie tego zaklętego kręgu bezrobocia.
Przedsiębiorcy liczą również, że do Grudziądza popłynie kolejny strumień unijnych funduszy w ramach nowego regionalnego programu operacyjnego, bo te w znacznym stopniu przyczynią się do dalszego rozwoju gospodarczego miasta.
Euro. Nowy program operacyjny w przeciwieństwie do tego, co było, nie stawia już ogólnie na wzmocnienie konkurencyjności. To znaczy, może powiem tak, forma wsparcia zależy od tego, jakie ryzyko podejmuje akurat w przypadku przedsiębiorców przedsiębiorcy, bo jeżeli będą chcieli prowadzić badania, prace badawczo-rozwojowe, widzą możliwość znalezienia swojej niszy na rynku, chcą spróbować z nowym produktem, my możemy pomóc w opracowaniu takiego produktu, sfinansować koszty związane z opracowaniem tego produktu i wtedy będzie możliwość uzyskania dotacji. Natomiast wzmocnienie konkurencyjności przedsiębiorstwa poprzez na przykład rozszerzenie zakresu działania przedsiębiorstwa, projekty obarczone mniejszym ryzykiem gospodarczym, co do zasady będą wspierane poprzez instrumenty finansowe. W zeszłym okresie programowania to już było u nas w regionie stosowane, natomiast skala zmieni się i w obecnym okresie programowania tych środków takich związanych z projektami czysto biznesowymi, nieobarczonymi wysokim ryzykiem, co do zasady będą wspierane w formie instrumentów finansowych.
To wszystko w programie Skaner Grudziądza. Na kolejne zapraszamy za tydzień.